Buongiorno, niedziela. Jakoś za 15 siódma. Dzisiaj lecimy do Pucyfiku grubą ekipą. Rekiny zaparkowały tam wszędzie, a ja na miejscówce Odyna. Oddam ci zaparkowanie, Odyn, jak coś. Kto tu jeszcze jest? Duży Irek. Siema, Sławciu. Duży Zbigniew. Tam jest Jarek. Ale namieszało. Mega dzisiaj zimno jest. Odkładam sprzęt, czułość niżej. I tam kopać, bawić się. Pieniądze. 2 grosze. Trzeci sygnał. Jeden grosik w panierce. Duży rekin. I co masz, srebro?
Ja tam daleko łaziłem, tylko kawałek jakiejś zrywki i drugi sygnał tam.
Drugi sygnał.
Tam daleko.
Tam daleko. Duży rozwalił system już. Obrączka. 20. Jakaś maszyna tu kopała, wykopała i pieniądz się pokazał. Spadł. Czekajcie, umyję. Czy to jest 100 groszy? Nie wiem. Wygląda na ziko. W panierce mega. I patynie zielone. Pokaż tutaj. To będzie 100 groszy. Zielone, tak jest, jest złotówa. Następny sygnał. Gdzieś tu. Co to jest? Co to jest tutaj? Kamień dzwoni. Ale czemu tak dzwonisz? Pokaż się. Co ty masz w sobie? Coś jest panierowane w środku chyba. Tu tylko dzwoni. Ale czemu? To nie jest kamień. To jakaś szlaka. Tit, tit, tit. Coś tu jest. Coś było, znaczy. Wydubany pieniądz. Ale jaki? Jaki ty jesteś?
Chyba Bolesław Prus. Tak jest, dycha. I całe stado. Tu jest dowodzący. <laughs> Lecimy na drugą mańkę. Drugą flautę. Jest i Czesiek jeszcze.
Ziechu!
Zostaw to! Idziemy z drugiej mańki. Na bogatości. Dwie monety w jednym rzucie. Następny badziewiaste szkło. Szklany badziewie. 10. Miedziucha. Makaron. Tu musi być 2 złote. Dawno nie było. Ja chcę 2 ziko. Gdzie jest? Co to? Ha, ha, ha. 200 groszy mam. Sialala. 2009. 500 groszy z PRL. I miedziuszka. Bolsza. Sławek ma taki piękny guzik. Mega, na polu jakby trafić, nie? A tu w wodzie takie.
No, fajnie.
I w śmietniku, super. W dobrym stanie. A widziałeś, co Jarek ma? Prawdopodobnie bursztyn. Tak, groszy. Jest 100 groszy w końcu. Po śmieciach i innych podrzutach. Mini miedziany łańcuszek. Proszę państwa. Sławek ma sygnał na odchodne.
Czekaj, jeszcze jeden sygnał.
Ale ładny. Ładny pierścionek. Ja słyszałem, że tu srebra chłopaki też mają. Zobacz, jaki ładny pierścionek.
No.
Miedziuszka. Ale ładny. Kurde, wygrzebałeś z tego śmiecia. Ładny.
Nie, teraz nie wychodzi.
No. Zobaczcie, rekiny. Mega, mega. Ale doszły mnie słuchy, że tu więcej srebra jest. Jeszcze ma Czesiu, który ma.
Ja mu zazdraszczam.
A Jarek rozwalił system bursztynem. Zaraz bo zobaczycie.
A w ogóle to się zawijamy. Jarek, dzisiaj rozwaliłeś system. Mogę ci pogrzebać w torbie? Znajdę? Jest. Jest. Nie, nie. O, ale masz tam nawalone. Nie chcę się cię pokaleczyć. Patrzcie to. Patrzcie, jaki bursztyn przywalił. Przyjechał sobie wczoraj pierścionek. Mega. I jeszcze oksy. Gancnoje, ale to kurde świeżynki, nie? Świeżynki. O, czekaj, gangster. Gangster. O, ale bursztyn robi robotę. Duży zidentyfikował go. Zważymy i to jest polskie złoto w Bałtyku, nie? Patrzcie, kozaka teraz ma oksy. Oksy i złoto Bałtyku. Zwijamy się. Wszyscy rekiny już się przypakowują, a tutaj jest jeszcze bezalkoholowe. Dzięki śliczne. Każdy ma. Patrzcie, 0-0. I dziękować. 2, 3, 4, 5. Prawie 6 ile mam.
No kurde, wymiatasz.
Zobacz, miedziucha. Miedziucha, łuska dla Wiktora z kanału Rzeczy Historyczne. A tu takie śmieci od razu przybrałem. To nie kolorowe. O, tu jest miedziuszka jeszcze. A reszta to wek do kosza, bo przy koszu robimy podsumowanie. Ten tu cały pojemnik narąbał. <laughs> Pokaż. Ty z pudełkiem normalnie chodzisz, panie. Tu.
Nie, zawsze miałem.
Zobacz ile monet. Gdzie to srebro obiecane, mówiłeś? A widzę. Jest sreberko, ale ładne. Gdzieś jakie ładne, delikatne? Zobacz. Kurde, mega. Mega, co tu jest za obrazek? Serce. I tu masz jeszcze... Ale ten to ładny, panie. Kurde, to wszystko tam w tym śmietniku, nie? I coś tu masz jeszcze. Zawieszkę.
Magnes.
Magnes? A tu przy cewce trzeba uważać nim, nie? Coś nakosił hajsów. O, guzio. Ale mega jest biżuteria. U mnie nie ma biżuterii. Tamte to się nie liczą.
Patrz, jaki tu
No, kurde, też tego mam diabelstwa. Zobacz, ile tego tu jest. To wszystko, a jeszcze miedziucha tu jest. Oj, kurde, była. 2, 4, 5, 6,70.
6,70.
Srebro. Srebro. Jedno i drugie. I hak od dźwigu. Ale krzyżyk mega. Kurde. Raz, dwa, trzy, trzy srebra są. A patrzcie, ile tutaj jeszcze kolejka jest. Idę w stronę Sławka.
Jaka damy chwilę.
Dużo jak zwykle na rąba. Oksów, nie oksów.
Sławciu ma dwójkę zająca Playboya, guzik mega, ale odlew ołowiu ładny. Ładne, ładne. Ja mam taki mosiąc. No i fantnia, pierścionek, ostatni sygnał. Ale biżuterii poszło dzisiaj, nie? Zobacz. Czesiek ma dwa pierścionki z tego srebrny. Irek tutaj teges. Duży, idę tak powoli do dużego. Albo jest sreberko.
Jest napisane.
Jest. Patrz, jest napisane, że jest. Jest, to znaczy po amerykańsku tak. Zobacz, zobacz. Ile masz hajsów? 2, 50. 3 złote masz na pewno. Tu masz jeszcze. A to jest miedzionikiel, ta jest ładna. 49. No. No łapy czarne. Śledzie, nie śledzie, ale srebro.
Ty śledzia znajdziesz mi srebro tu.
Jest srebro. Śledź to jest najlepsza potrawa dla detektywów. No i tutaj chyba mistrz jest, nie? Tu pierścień, zobacz. Duży zobacz i pierścień. Mega.
Chyba nawet
76 groszy. Oksy Polaroida pewnie z krzyża warte są, nie? I bursztyn.
ja rzuciłem.
To jest mega. Zważymy go, Jarku. Idę otworzyć bezalkoholowe i zważymy to jeszcze. No, jakby była cała, była ładna na bank. Ale dobre to piwerko bezalkoholowe. Dobra, miałem zważyć bursztyn, gdzie mam wagę. Idę zważyć. Jarek, będziesz czynił honory. Pyk. Enter. Jaka obstaw na rękę?
Mało,
Gdzie jest? 15 gram, 20 na pewno. Strzelaj.
Ja się nie znam, nie wiem.
Ja tak samo się nie znam. Ja to kładź. Panie, 20 gram, przecinek 42. Ty, strzeliłem. No mistrz. Mega, mega, nie? Także tak. Co, pozdrawiamy. Z Pucyfiku. Zdrówko.
Do zobaczenia w wakacje.
I zdrówko. Tak jest. Na wyjeździe Jarek przywalił ładnie.
Takie.
I duży ma tutaj... Chce coś od czegoś. Ładniejszy od bursztynu. Ty, ale to też jest fajne.
To zawsze.
Nie? To jest fajne. Dobra, na wagę dawaj. Jak ładnie się mieni. Super. I wywalamy. Pyk. Pełen śmietnik śmieci.
Coś się natnie jak zawsze.
Tu ich jest miejsce, nie? A nie w wodzie.